Dzisiaj jest Niedziela Zmartwychwstania Pana Jezusa. Najpiękniejsze święta. Pan Jezus po swojej męce i śmierci i złożeniu do grobu zmartwychwstał, żyje i daje każdemu człowiekowi życie wieczne w niebie. Pan Jezus zwyciężył, wygrał, pokonał grzech, śmierć, szatana. Pokonał i dał nam siłę, abyśmy i my mogli razem z Panem Jezusem wygrywać, pokonywać nasze grzechy, pokusy, wyrzucać szatana z naszego życia. Pan Jezus zmartwychwstał w nocy. Dlatego w kościołach w Wielką Sobotę wieczorem jest najważniejsza modlitwa. Nazywa się Wigilia Paschalna. Bardzo ważne nabożeństwo. Bardzo ważna modlitwa. To jest już święto, uroczystość zmartwychwstania Pana Jezusa. Zobacz, Pan Jezus trzyma w ręku chorągiew z znakiem krzyża. To znak, że Jezus wygrał. To piękne, najpiękniejsze święta. Idź do kościoła. Przyjmij Pana Jezusa żywego, zmartwychwstałego w Komunii Świętej, aby Twoje życie nie kończyło się tu na ziemi, ale żebyś mógł żyć w niebie, żebyśmy wszyscy mogli spotkać się w niebie razem z Panem Jezusem.